Coś się do ciebie zbliża, także nie pomijaj tego filmu. Sprawdźmy, co na ten temat powiedzą karty. Okej, jest tu karta symbolizująca, że czasami czujesz takie zmęczenie. Momentami w twojej przeszłości albo nawet aktualnie może być taka sytuacja, że dużo dajesz od siebie, na przykład dla jakiejś osoby, ale nie zawsze ta dobra energia do ciebie wraca. Więc musisz naprawdę uważać na takie dobre samopoczucie w najbliższym czasie. Ale na szczęście jest to karta odbudowy, czyli po prostu takiej odbudowy zarówno zdrowotnej, jak i psychicznej, więc bardzo fajna karta symbolizująca takie nabieranie nowej siły. Być może nawet w najbliższych miesiącach okaże się, że będzie jakiś niespodziewany zwrot akcji, który mocno otworzy ci oczy. Pamiętaj, że aby przyjąć dobrą energię z tego filmu, koniecznie polub ten film i zaobserwuj mój profil. Mocno czuję, że jakieś pytania krążą ci po głowie. Jeśli tak jest, to bardzo dobrze trafiasz. Nie czekaj i wejdź na moją stronę kluczprawdy.pl, gdzie możesz zamówić u mnie prywatną wróżbę już za 53 zł.